Dzień dobry, dzień dobry. Mamy pierwszą połowę maja, więc czas już zluzować nasze parapety, powysiewać, powysadzać nasze rozsady i powysiewać nasionka. Wszystko, co może trafić już teraz do gruntu, wysiewamy i sadzimy. Chodźcie. Słuchajcie, najpierw odłożę sobie nasiona, bo większość osób już pyta cały czas, co można już zluzować na parapetach. Pochwalę się Wam moimi sadzonkami. To jest seler, seler naciowy i seler korzeniowy. Jak widzicie, lekko wyciągnięte, ale bez przesady. Wszystkie stoją w miarę na baczność. Stały po prostu w pomieszczeniu, które ma takie niezbyt fajne oświetlenie. No ale jak widzicie, za chwileczkę trafi do gruntu i tutaj już będzie rósł idealnie. Pokażę Wam też moją rozsadę pora. Por, słuchajcie, no wygląda przepięknie. Wysiewałam go 30 stycznia, czyli bardzo, bardzo dawno temu. Jak tylko wykiełkował, od razu przeniosłam go do szklarni i w tej szklarni cały czas sobie stał pod włókniną i podlewałam tylko co tydzień nawozem do pomidorów. I zobaczcie, jaki jest piękny. Mogę jednego wyciągnąć tak, żeby po prostu tylko Wam pokazać? Nie, muszę wyciągnąć całą doniczkę. Jak widzicie, tych sadzonek mam dość sporo, bo będą na połowę podzielone. Tu w ogrodzie i w tym ogrodzie przydomowym. Zresztą zobaczcie, jak jest u mnie pięknie w tym ogródku na Rodosie moim kochanym. Jednak ja tutaj mam bardzo duży sentyment. Tutaj już jest wszystko zrobione. Tu jest wszystko pięknie osłonięte. Nie ma żadnych podmuchów silnych wiatrów. Och, ciężko będzie mi się kiedyś z nim rozstać. <laughs> Tu rozsady kapustnych, jak widzicie. Mam kalafiory, mam brokuła, mam kapusty, mam kalarepy i one wszystkie też już teraz będą mogły trafić do gruntu tutaj już na zewnątrz. Z selerem sprawdźcie pogodę, bo u mnie już nie ma być mrozów. Mam nadzieję, że w tą majówkę już były ostatnie <laughs> dni z tymi mrozami. Ci ostatni mroźni ogrodnicy już u nas byli, bo jak sprawdzałam pogodę długoterminową, to u nas już temperatura ma być cały czas powyżej 10 stopni w nocy, więc idealnie. Pierwsze, od czego się zabiorę, to zabiorę się od selera, ponieważ bardzo istotne jest, jak go posadzić. Muszę tylko sprawdzić na znacznikach, który to jest korzeniowy, a który to jest naciowy, żeby się nie pomyliło. <laughs> Słuchajcie, seler naciowy ja sobie sadzę tylko jeden rząd. U mnie w ogrodzie seler naciowy tak pięknie rośnie, że w zupełności nam to wystarcza, żeby przejeść przez cały sezon. Więcej nie potrzebujemy, aczkolwiek jeżeli macie bardziej ubogą ziemię, no to wtedy trzeba go posadzić trochę więcej. Jak sadzić seler? Wyciągnę sobie jedną sadzonkę.
żeby Wam wszystko dokładnie pokazać. Seler sadzimy bardzo płytko, nie głębiej niż do tego tutaj miejsca. Jeżeli byście wsadzili seler tak głęboko do ziemi, to będziecie mieli bardzo dużo naci, a bardzo małą bulwę. W późniejszym czasie, jak będziecie sadzić seler, jak będziecie już odchwaszczać seler, to starajcie się, żeby tutaj na wierzchu przycinać go co jakiś czas. Jak urośnie bulwa troszeczkę większa, to znowu dookoła palcem rozrywajcie te wszystkie korzenie, które się tworzą tu na wierzchu. Chodzi o to, że seler ma mieć korzenie tu na samym środku na dole, a tutaj tą bulwę, a do góry nać. Jeżeli będzie za głęboko, to naci będzie bardzo dużo, no i bulwa będzie malutka. Widzę, że od zeszłego roku wysiało mi się bardzo dużo koperku. Zostawię go tutaj, bo wiecie, w późniejszym czasie koperek jest potrzebny do robienia przetworów, więc <laughs> mimo tego, że mam tu z tyłu wysianego w rzędach, to tutaj też gdzieniegdzie jeszcze go zostawię. Jak widzicie, wykopałam sobie wgłębienie, no i teraz posadzę ten seler tak płytko. Czasami jak macie takie mniejsze sadzoneczki, to może się pokładać, ale nie przejmujcie się tym, ponieważ on, jeżeli będzie za głęboko, to będziecie mieli małą bulwę. Seler sadzimy tak, żeby tylko korzenie były na dole. I jak widzicie, tutaj ta cała bulwa do góry jest powyżej ziemi. Za chwileczkę wszystko podleję, tylko teraz posadzę go do końca. I bierzemy sadzoneczkę. Jak daleko sadzić seler? No wyobraźcie sobie, że ten jeden tutaj będzie taki duży. Odstęp jakiś 5-centymetrowy i kolejny. Więc kolejną sadzonkę sadzę tu. I znowu wykopuję sobie wgłębienie. Biorę sobie seler, wkładam do ziemi, trzymam tak mniej więcej, żeby był na wysokość odpowiednią. Przyklepuję dość mocno, żeby się dobrze ustabilizował w ziemi. I mamy kolejny seler posadzony. I następnego. Tu jak widzicie, korzenie mi przechodzą. Niestety, jeżeli ligustra posadzicie za blisko ogródka warzywnego, to te korzenie będą się pchały do ogródka warzywnego i ta ziemia będzie też bardziej obsychała. Także nie popełniajcie tego samego błędu co ja. Nie sadźcie żywopłotów zbyt blisko ogródka warzywnego. Oby tylko mrozy nie przyszły, słuchajcie. <laughs> Bo to może być różnie. Jeżeli będziecie mieli taką sytuację, że właśnie wsadzicie już seler do ziemi i w nocy ma przyjść minus na przykład 2, to koniecznie weźcie, nakryjcie białą włókniną seler na noc. W ciągu dnia na pewno już nie będzie tak zimno, ale jeżeli miałby przyjść właśnie taki przymrozek większy, to trzeba nakryć. Seler naciowy jest praktycznie idealnie tak samo wygląda jak seler korzeniowy, więc jeżeli ktoś nie oznaczył sobie, no to może mieć problem z rozpoznaniem. Seler naciowy dam tutaj od tyłu.
W jednym rzędzie za selerem korzeniowym. Seler ten naciowy już nie musi być aż tak płytko, ponieważ on, no chodzi o to, żeby wypuścił jak najwięcej liści. Więc nie musimy aż tak płytko go tutaj układać. Na koniec wszystko trzeba podlać dość obficie. Chodzi o to, żeby te systemy korzeniowe były dokładnie oblepione ziemią. Wsadziliśmy płytko, więc na pewno gdzieś tam na dole ta ziemia nie dotarła do systemów korzeniowych. Jak widzicie, zrobiłam sobie takie wgłębienia, do których leję wodę, dzięki czemu nie muszę podlewać całej grządki, tylko tam, gdzie rośnie seler. Tutaj posadzę por. W ogóle cały projekt tego ogródka warzywnego, w sensie tak, żeby zachować płodozmian, co obok czego rośnie, co po czym rośnie, macie na moim kanale z odcinków styczniowych, także kto jeszcze nie widział tamtego odcinka i chce sobie porządnie zaplanować ogródek warzywny, no to niech się cofnie. Tu przy okazji mogę Wam pokazać, że poziomeczki niestety przemarzły. Jeżeli na truskawkach albo poziomkach zobaczycie taką czarną plamkę na środku kwiatka, no to świadczy o tym, że tutaj poziomki ani truskawki nie będzie i najlepiej to oberwać, żeby zachęcić roślinę do wytworzenia nowych kwiatków. Troszeczkę zmiażdżę, żeby łatwiej było wyciągnąć. No słuchajcie, jestem mega dumna w tym roku, bo zobaczcie, co tutaj jest. Taka piękna rozsada pora, wysiewana 30 stycznia. To jest por wczesny odmiany. Chyba widzicie. <laughs> W każdym razie por delikatnie sobie odciągam od całego tutaj, z całej bryły. Raz przy razie. Jak gdzieś się urwie system korzeniowy, troszeczkę to się w ogóle tym nie przejmuje. Zobaczcie, jaki piękny. Szkoda, że nie mam tutaj zapałki, bo bym Wam pokazała, ale to jest mój mały palec. To jest por. Zobaczcie, jaki piękny. Poodrywam sobie trochę. Tak jak leci. Nie będę wybierała tych lepszych pod nagrania, bo cały, cały tutaj jest piękny. Zobaczcie to. No po prostu bajeczka. Piękny, piękny. <laughs> To zasługa głównie tego, że rósł w chłodzie. Jak widzicie w ogóle, zwróćcie uwagę. Mój por nie był ani razu przycinany. Na górze tutaj, na wierzchołkach nie jest przesuszony. Jeżeli chcecie właśnie się zająć wysiewem pora, to pamiętajcie o tym, że to nie jest roślina ciepłolubna, która nadaje się do uprawy na parapetach. Por tak naprawdę nie lubi takich ciepłych temperatur i zdecydowanie lepiej rośnie w tunelach, w inspektach, w szklarniach. Więc zaraz, jak chcecie wysiać go, to wysiewacie, trzymacie chwilę w pomieszczeniach ciepłych, w których sobie skiełkuje i wynosicie do właśnie tych chłodniejszych miejsc. Nie musicie się martwić o jakieś tam przemarzanie, ponieważ jeżeli nakryjecie białą włókniną na noc, to w zupełności mu to wystarczy. To co? Bierzemy się za sadzenie. Por Żeby nie był atakowany przez różne szkodniki, które się wgryzają tutaj od środka przy systemach korzeniowych, warto zaprawiać w popiele. To już Wam mówię od wielu lat. Jak to zrobić? Moczę sobie korzenie w wodzie, zwykła woda bez żadnych dodatków. A tutaj mam popiół. Niestety padał deszcz i ten popiół przy ognisku mam taki, wiecie, gliniasty, ale nie szkodzi to nic. Sobie oblepię go i robię wgłębienie. I teraz jakie wgłębienie zrobić? Słuchajcie, jak widzicie, mój por tutaj ma tylko ten kawałek białej części, dlatego że rósł w doniczce cały czas niewkopywany głębiej. A zależy nam na tym, żeby ten por miał jak najdłuższy system, ten taki biały, ten długi biały korzeń, więc sadzimy go głęboko. Mój por posadzę w głębienia około 20 cm, jeżeli nie licząc korzeni, ponieważ ta cała część tutaj, dopiero tutaj się, widzicie, rozszerza. Jeżeli chcecie, możecie w przyszłym czasie, jak już wasz por troszeczkę podrośnie, wziąć sobie go, osłaniać na przykład rolkami od papieru toaletowego. Dzięki temu też ta część biała będzie dłuższa. I robię sobie wgłębienia. I też wyobraźcie sobie, co ile zrobić. No, wyobraźcie sobie, że tutaj będzie, mam nadzieję, taki szeroki por i tutaj kolejny. Por nie może mieć sucho, ponieważ nie będzie się dobrze rozwijał. Nie może też mieć za mokro, ponieważ będą łapały choroby grzybowe. Więc z głową. <laughs> Musi mieć wilgotno, ale nie błotniście. Sadzimy i następny, i następny, i następny. Niektórzy przycinają korzenie pora. Ja nigdy tego nie robiłam. Zawsze sadzę tak, jak rósł w doniczce. Jak widzicie, systemy korzeniowe bardzo ładne i sam por no, pięknie się rozwinął, mimo tego, że był tak gęsto posadzony w donicy. Przypuszczam, że jest to zasługa nawozu do pomidorów, ponieważ jeżeli by miał braki składników odżywczych, no to już taki ładny by nie był. A jest piękny, zielony, sztywny. Moczę sobie w wodzie, w popiele, wkładam do ziemi. O! I lekko tylko przesypuję. Tak postępowałam, jeżeli por miałam mały, a jak mam taki duży, to już mogę sobie zasypać. Chodziło o to, że <laughs> jak taki mały, cieniutki por, zaraz muszę jakiegoś odszukać, może gdzieś na pewno znajdę. Taki malutki, cieniutki. No dajcie mi. O, tutaj jest taki króciutki, widzicie. W porównaniu z tymi tutaj jest dużo mniejszy.
To taki cieniutki por można posadzić tylko dotąd, więc <laughs> żeby tutaj to miejsce, z którego się rozgałęzia, nie było przesypane. I wtedy lepiej zrobić tak, poczekać, aż to podrośnie troszeczkę wyżej i dopiero wtedy zasypać do końca. Oczywiście, żeby poszło szybciej i sprawnie, to możecie cały por włożyć do wody, cały włożyć do popiołu. <laughs> Nie trzeba robić tego pojedynczo. Por nie lubi rosnąć w kwaśnej ziemi, więc jeżeli macie bardzo kwaśną ziemię, to możecie do tych dołów wsypać nieco popiołu. To wtedy będzie wszystko rosło lepiej. No i dajemy. Cyk, cyk. Czasami można dawać po dwa, jeżeli macie takie odmiany, które mają bardzo drobne pory. No i na koniec podlewanko. O, tutaj jeszcze jakieś sadzoneczki mi spadły. Podlewam dość obficie, bo jak widzieliście, wgłębienia były głębokie, a woda musi spłynąć do samego dołu. Ale dzisiaj gorąco, w końcu, w końcu można się cieszyć, że jest ciepło. Dobra, położę sobie tutaj. Zobaczcie w ogóle moje buraczki. Buraczki zostały wysiane już jakiś czas temu, ale jeżeli jeszcze nie wysialiście sobie buraczków, to spokojnie już teraz o tym czasie możecie je wysiać. Ja mam odmianę opolski i takie złote. Jak widzicie, mam tutaj deskę. Robię sobie równe linie, chociaż kto mnie zna, ten doskonale wie, że u mnie od linijki to mało co jest w ogrodzie. Ja raczej należę do tych, którzy lubią taki jednak miszmasz. Słuchajcie, najpierw sobie zrobię właśnie takie linie i zaraz Wam opowiem dlaczego. Po pierwsze, żeby było równo w miarę, a po drugie, to teraz wezmę sobie deskę i zrobię sobie takie wgłębienia, że 3, 2, 3, 2. <laughs> Jak w kostce do gier. Takie piątki. Chodzi o to, że kapusta potrzebuje dość sporo miejsca nie tyle na system korzeniowy, co na to, żeby się swobodnie rozrastać. Tak samo kalarepa, kalafior, brokuły. I dzięki temu, że właśnie sadzę sobie w piąteczki, to mogę posadzić ich więcej na małej przestrzeni, no a one będą miały miejsce, żeby się swobodnie rozwijać. Robię sobie wgłębienie. Biorę sobie na przykład kalafior Natalino. <laughs> Oby ładnie rósł.
Kalafiory, jak będziecie sobie później już uprawiać i będą już zaczynały kwitnąć, czyli wytwarzać tego kalafiora, to weźcie sobie te wszystkie liście do góry, zepnijcie klamerką. Dzięki temu, że nie będzie tam wpadać bardzo dużo światła, to kalafior będzie biały, czysty, nie będzie robił się żółty i nie przekwitnie tak szybko. Mój kompost jeszcze tutaj się nie do końca rozłożył chyba. <laughs> Jeżeli Wam kapusta, kalafiory albo coś wydłużyło się na samym początku, gdzieś tam się Wam wyciągnęły i mają ten taki dłuższy początek, to wsadźcie sobie na tą głębokość. Tak, żeby to zgrubienie tutaj wychodziło już na wierzch. Czyli tutaj muszę wykopać nieco głębiej, żeby sobie tą sadzonkę tutaj odpowiednio wsadzić. O. I też warto sobie robić takie wgłębienia dookoła, do których będziemy wlewać wodę. Żeby nie podlewać całej grządki, bo niepotrzebnie tutaj będą rosły chwasty nam. Teraz wezmę sobie brokuł. A w ogóle, jeżeli kogoś to interesuje, to wysiewałam 28 marca. Pomieszam brokuły, kalafiory, kapusty. Wszystko będę uprawiała w jednym miejscu, ponieważ jak wiecie, ja wolę uprawiać stosując płodozmian i dzięki temu, że wszystko jest w jednym miejscu z danej grupy warzyw, to w późniejszym roku, kolejnym, łatwiej jest to wszystko zaplanować. No i teraz wszystko oczywiście trzeba podlać. Za chwileczkę sobie do końca posadzę wszystkie kalarepy, kapusty. Ale tutaj, żeby Wam pokazać, to jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, a mianowicie siatka nad kapustne. Jeżeli macie ochotę, możecie jeszcze pomiędzy tutaj kapustami wysiać sobie koperek. Koperek też właśnie siatką będzie zabezpieczony przed mszycami. Słuchajcie, co roku widzicie u mnie, że kapusta jest zdrowa i że nie jest atakowana na przykład przez bielinki i tak dalej. Dzięki temu, że ja właśnie stosuję taką siatkę na warzywa, która świetnie je zabezpiecza przed tymi wszystkimi fruwającymi szkodnikami. Rozkładam sobie tyczki. Te, które mam w ręce, to są tyczki kompozytowe. W opisie filmiku zostawię Wam link do tych tyczek. One są świetne, bo sprawdzają się u mnie w ogrodzie już od kilku lat. Jak widzicie, na okrągło wyglądają jak nowe. No i nie trzymają swojego kształtu, w sensie trzymają, ale prosty. Nie trzymają tego nadanego. No i tutaj jeszcze jedno. I pod takim tunelem Jak skończę, to sobie wszystko ładnie wyrównam. Wiecie, o co chodzi. Chcę wam tylko pokazać tutaj. Nad kapustne nakładam właśnie tą siatkę, dzięki czemu wszystko będzie pięknie zabezpieczone. Bardzo ważne, żeby tą siatkę pozaczepiać wszędzie, żeby nigdzie te motyle, te różne inne szkodniki nie miały dojścia. Tutaj można ją sobie podkopać. Tą siatkę, którą mam, ona ma chyba z 3 lata. Ja ją tylko na jesień zbieram, wkładam do pralki na delikatne pranie i w 5 minut przeschnie, jest gotowa na kolejny sezon. No i tutaj sobie ją rozciągnę do końca i wszystko będzie pięknie rosło, nie będzie atakowane, wiecie, o co chodzi. <laughs> Biorę i sadzę dalej, ale to już poza kamerą. Posadziliśmy, to teraz pójdziemy coś wysiać. Chodźcie, chodźcie. O tym czasie teraz mamy początek maja. Jeżeli nie wysialiście jeszcze sobie pietruszki, marchewki, to oczywiście możecie jeszcze je dosiać. Tylko pamiętajcie o tym, że pietruszka lubi wilgoć przy kiełkowaniu, więc dbajcie o to, żeby przez pierwsze przynajmniej 3 tygodnie non-stop było wilgotno, bo pietruszka wschodzi bardzo długo. Koperek. Koperek mam już wysiany, koperek już ładnie wsszedł i ładnie sobie rośnie. Rzodkiewka, sałata, to też już wszystko możecie sobie powysiewać. Tu jakaś pszczółka, murarka lata mi koło głowy. Buraczki, tak jak widzicie, tam już mam wysiane. Fasolka, cukinia, jakieś inne ciepłolubne. Dopiero w drugiej połowie maja, jeżeli chcecie wysiewać prosto do gruntu. Jeżeli macie szklarnię albo tunele, możecie śmiało zrobić już rozsadę cukinii, dyni, fasolki szparagowej, możecie wysiać melony. Także jeżeli macie miejsce do przetrzymywania takich rozsad, to możecie śmiało już teraz robić. Ale wiecie co? Już tak na koniec to zabiorę z Was jeszcze do szklarni. Pokażę Wam, co rośnie w szklarni. Jesteśmy w szklarni, słuchajcie. Tutaj mam cebulę, którą w zeszłym roku widzieliście, taka wielka. Zostawiłam sobie ją na nasiona, bo nie mam już nigdzie, nie mogę ich dostać, więc poczekam, aż ładnie zakwitnie i zbiorę sobie nasionka. Tutaj mam cebulę ozimą, którą wsadziłam sobie jesienią, wszystko widzieliście na kanale. Tutaj kapusta pak choi, która niestety już zakwita i już nadaje się tylko na kompost albo dla kurek. Kapusta pekińska ładnie rośnie. Tu w ogóle już mam przygotowane miejsce pod uprawę pomidorów. Nawiozłam ziemię, dałam kompostu, podlewam już bakteriami i kwasami humusowymi, żeby to już wszystko sobie ładnie żyło. Jeżeli jeszcze nie macie posadzonych pomidorów, no to chyba nawet lepiej, bo w tym roku kwiecień był bardzo zimny i mieliśmy problem. Cebula. Tutaj cebula, zobaczcie, wyrwę tą kapustę pak choi, żebyście lepiej widzieli. Zobaczcie, jaka już jest piękna. To jest cebula ozima, którą wsadziłam tutaj jakoś chyba w listopadzie i zobaczcie, jaka już jest duża. Całą zimę jedliśmy szczypior, a mamy 4 maja i zobaczcie, jaka piękna, piękna, ładna cebula. Nie wiem, jak wam pokazać to, bo w kamerze zawsze to wszystko wygląda takie małe. Tylko ja wyglądam duża.
<laughs> Tutaj mam rzodkiewkę. Rzodkiewka piękna, słuchajcie. Piękna, duża, soczysta, nieostra. W ogóle jeżeli chcecie mieć taką fajną, soczystą i delikatną w smaku rzodkiewkę, to po prostu często ją podlewajcie, bo rzodkiewka, jeżeli będziecie ją uprawiać tak bardziej na sucho, to ona będzie mniejsza i taka bardziej pikantna. Biorę sobie więcej rzodkiewki, bo właśnie zaraz idę nagrywać dla Was coś do słoika z rzodkiewki. Zobaczcie, jaka ładna. Czyli stan na początek maja u mnie wygląda następująco. Posadzony mam czosnek, rzodkiewki, buraki, kapusty, kalafiory, kalarepy, sałatę, por, poziomki, te, które miałam też z rozsady styczniowej, bób, burak naciowy, groszek, sałaty kolejne, co tam mamy, szpinak, sałata, cebula, koperek, marchewka, pietruszka, kalarepy, więcej czosnku, więcej cebuli, <laughs> selery. No i chyba te rzeczy, które pominęłam, jeszcze rzodkiewki, wiadomo, rzodkiewki kolejne możecie dosiewać nawet do końca maja. Także słuchajcie, bardzo mi miło, że oglądaliście do końca. Zabieram Was teraz i zapraszam na odcinek o tym, co zrobić z nadmiarem rzodkiewki, ponieważ mam swój taki coroczny rytuał, co z nimi wyprawiam.